Dzień dobry, dzień drodzy tokenariusze. Jesteśmy na pierwszej w Polsce wycince drzew tlenowych, szybko rosnących drzew paulowni. Jeszcze nie stokenizowanych, ale przyjechaliśmy tu, aby Wam pokazać, jak jeszcze pięć lat temu wyglądała sadzonka, którą dzisiaj tokenizujemy, aby już po pięciu latach, a nie po sześciu, tak jak zakładamy, powstał taki, takiej grubości pień drzewa, który właśnie został wycięty i pojechał do swojego odbiorcy. Jest ze mną prezes tej sytuacji, Łukasz Wilczewski, prekursor szybko rosnących drzew w Polsce. Gratuluję, Łukaszu.
Dziękuję. Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Wspaniały moment. Opowiadaj, co tu się, co tu się stokenizowało.
Co tu się dzieje? Ojejku, od, od rana, od rana tutaj biegaliśmy z piłą, cięliśmy, cięliśmy drzewa, wycinaliśmy. Właśnie tak jak powiedziałeś, ta mała sadzonka, pięć lat temu, wsadzona do gruntu, nam kilkumetrowe drzewo, pełnowartościowy materiał drzewny, którego tak bardzo brakuje na rynku. Pięć lat osiągnęła swoją dojrzałość i gotowość do ścięcia. Oczywiście mogłaby zostać jeszcze na rok pozostawiona w gruncie, rosnąć przez kolejny rok, ale po co, skoro już dzisiaj brakuje tego drewna?
Ale sprawdzamy, sprawdzamy, czy działa. Tutaj macie te drzewa jeszcze nie wycięte, żebyście zobaczyli.
A tutaj już drzewa wycięte, które
A tutaj już są drzewa wycięte, które zaraz pojadą do klienta, bo zapotrzebowanie jest ogromne, ogromne.
przeogromne, jest przeogromne.
Ale co jest ważne, że ten token no nie spala się wraz z jego wycięciem, tylko to drzewo jest dosłownie odnawialne, ono będzie dalej rosnąć.
Tak,
Dalej będzie rosnąć jeszcze kilkukrotnie. Nie wiemy tak naprawdę ile, bo nikt tego do końca nie sprawdził, ale pięć razy przynajmniej.
co najmniej, co najmniej.
pięć razy pięć to już jest dwadzieścia pięć, ale następne w ogóle będą rosnąć szybciej niż te pierwsze.
Tak, bo mamy już drzewo pełni ukorzenione, system korzeniowy jest rozłożony w ziemi i teraz cała siła i cała energia wzrostu idzie w konar, idzie w pień i rośnie. Zobaczcie też tam. Wykorzystujemy sto procent materiału z drzewa. Mamy pierwszą klasę drewna, drugą klasę drewna oraz gałęzie. Gałęzie drzew, które również wykorzystujemy na pelet bądź na inny materiał, na surowiec drzewny.
Bardzo ważne jest to, że dzisiaj tokenizując szybko rosnące drzewa, nie zapraszamy Was do eksperymentu, bo za ten eksperyment zapłacił już Łukasz, e, badając temat od sześciu, siedmiu lat.
sześć lat, dwa tysiące piętnasty rok wchodziliśmy na rynek.
Dokładnie tak. Natomiast teraz wiemy, że już to działa. Mamy pierwszą wycinkę i teraz zapraszamy po tokeny, aby skalować ten biznes i posadzić takich drzew miliony, bo to jest dobre dla gospodarki oraz dobre dla planety, ponieważ tylko wycięte drzewo zamienione w produkt końcowy uwieczni tam swoje zakumulowane C O dwa, czyli dwutlenek węgla. Przypomnę, token to sadzonka, która stejkuje, czyli rośnie do drewna, czyli wood, i zielonych certyfikatów, czyli korzyści, które uzyskujemy dzięki, dzięki wchłanianiu C O dwa przez chyba największe liście, które te drzewa mają.
Zgadza się, już taka malutka sadzonka ma liście takie małe i one już wchłaniają dwutlenek węgla.
To jest, to jest dobra tokenizacja, tokenizacja lasów tlenowych S A, token las. Zapraszamy serdecznie. Łukasz, gratuluję.
Zapraszamy. Dzięki bardzo.